<laughs> Dzisiaj, kilka dni temu zaatakował go klaun, więc przez to pokazuję wam moją prawdziwą twarz. Uwaga, uwaga. Niestety mam inną koszulkę, trochę szarą i trochę bardziej dla dzieci. Dlatego, żeby mnie nie poznali. Jakby zauważył moją koszulkę, to wiecie co? Mam na niego procent. Tak, więc współczujecie mu? Tak? To chodźcie się bić. Tu mam też takie X-y. Włosy mam takie, jakie mam. Nie zmieńcie się. Tutaj mam taką kreskę. Mam nadzieję, że teraz nie wejdzie i mnie tu walnie. No! I zaraz tylko będzie piosenka Halloween. Pokazałem wam, jaką mam twarz. Więc to oznacza, że będę już was straszyć. O tak! Strasznie wyglądam! Tak czy nie? Powinienem być straszny, bo nazywam się Straszny! A nie jakiś tam klauny srauny. Duły z nimi klauna. Nienawidzę ludzi, ale kocham czarne postacie! Czasami mi odwala. Fajnie wyglądam. Nie spodziewaliście się czegoś takiego. Tak naprawdę jestem robotem. Naprawdę jestem robotem.
Baterie się wyczerpują. Baterie się wyczerpują. Baterie się wyczerpują. Baterie! Baterie włożone. Zaraz idę go struszyć i mu pokazać moją twarz. Ukradłem mu telefon, jeszcze kiedy byłem w tym oto szalu. Zapamiętajcie, że klaun chce was zmylić. Rozmawiałem z nim. Chce was zmylić, później was zaatakować, wystraszyć, zmylić, że on jest niby tak naprawdę człowiekiem, a tak naprawdę chce was zaatakować później. Że chce pokazać, zrobić sobie make-up prawdziwego człowieka i was zmylić, żebyście byli po jego stronie. Sproł 16 został opętany przez klauna. I ja tak naprawdę byłem dobry. Dobry byłem. Jestem dobry. Tylko że nie dozwolę straszny. I jedyne, co się dowiedziałem, to że klaun chce, żebyście mu uwierzyli, że to on jest zwykłym człowiekiem, a później a Sprout 16 został opętany przez klauna. I czasami zachowuje się jak człowiek, a raz jak klaun. Dlatego już tak długo nie nagrywa. I klaun chce zrobić Sprout 16! Ktokolwiek to słyszy, jeśli zauważy <coughs> gdziekolwiek tego klauna, to niech ucieka!
I wiecie co? Ja jestem jedyną osobą, która może go z tej klątwy odwiązać, żebym bardziej chciał to robić, to zostawcie jeden like pod tym filmikiem. Kto tam jest? O nie! Zaraz mnie zauważy! Może zmykać przez okno!